Jest piątek, trzeciego października. Witam i zapraszam na pierwszy w tym miesiącu odcinek programu Dzieje się w Kaliszu. A co działo się, dzieje się i co przed nami? Sprawdźmy skrót informacji. Nowe mieszkania dla Kaliszan coraz bliżej budowy bloków przy Melcera. Rewitalizacja trwa, a już wkrótce kolejne kamienice mogą liczyć na wsparcie. Dzień Polskiego Państwa Podziemnego Kaliszanie oddali hołd ofiarom drugiej wojny światowej. Targ na Plantach po raz dziesiąty. Ogromna frekwencja podczas jubileuszowej edycji. Pokazy rycerskie i fire show. Oficjalnie zakończono sezon turystyczny pod Basztą Dorotką. Z kulturą nie tylko dla seniorów, co będzie się działo w ten weekend? Biegacze opanują ulicę Kalisza. Nadchodzi czterdziesta czwarta edycja Biegu Ptolemeusza. A zaczynamy od bardzo dobrej informacji dotyczącej mieszkalnictwa w Kaliszu. Miasto wkracza w etap realizacji zapowiadanej w kampanii wyborczej przez prezydenta Kinastowskiego budowy bloków przy ulicy Melcera. W pierwszej fazie powstanie sto mieszkań.
Okolicy ulic Melcera i Tymiankowej powstaje zupełnie nowa inwestycja w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej. Po wielu etapach formalnych miasto rozpoczęło właśnie poszukiwania wykonawcy inwestycji.
Bardzo dobra wiadomość, bo to, co przygotowywaliśmy już od jakiegoś czasu, tak na dobrą sprawę dokumentacja była gotowa już wcześniej, ale czekaliśmy jeszcze na oficjalną decyzję co do finansowania tej budowy, także mamy te wszystkie sprawy formalne już w tej chwili rozwiązane, możemy przystąpić do budowy. W tej chwili ogłoszony jest przetarg.
W pierwszym etapie powstanie budynek mieszkalny z krytym garażem z blisko stoma mieszkaniami komunalnymi, ale w standardzie nieodbiegającym od mieszkań komercyjnych deweloperów. Miasto w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej postawi tu łącznie osiem budynków czteropiętrowych z garażami krytymi.
Bardzo dostępne, też z takim bardzo atrakcyjnym regulaminem jakby naboru do tego, do tych mieszkań, ponieważ zależy nam na tym, żeby Kalisz był wybierany chociażby przez osoby młode. Liczę na to, że również ta oferta taka, takich dostępnych mieszkań będzie atrakcyjna dla tych osób, które w tej chwili nie mieszkają w Kaliszu, ale no jakoś tutaj z naszym miastem, z naszym regionem swoją przyszłość i swoją karierę wiążą.
Pierwszy budynek będzie gotowy za dwa lata.
Rewitalizacja trwa. Dzięki wsparciu z budżetu miasta rozpoczął się remont dachu kamienicy przy ulicy Targowej, a niedawno zakończyły się prace w jednym z budynków przy ulicy Parczewskiego. To efekt poprzedniego naboru wniosków o dotacje w ramach specjalnej strefy rewitalizacji. Wkrótce kolejna szansa. Już od pierwszego listopada właściciele i użytkownicy nieruchomości położonych na tym obszarze będą mogli ubiegać się o dofinansowanie.
Frontowa elewacja kamienicy przy ulicy Parczewskiego oraz dach kamienicy przy ulicy Targowej to przykłady inwestycji, które realizowane są obecnie przy wsparciu miasta Kalisza. Obie zostały dofinansowane w ramach siódmej edycji dotacji na dwa tysiące dwudziesty piąty rok dla właścicieli i użytkowników wieczystych nieruchomości położonych na obszarze specjalnej strefy rewitalizacji. Wcześniej prace budowlane rozpoczęły się przy kamienicach pod adresami Zamkowa trzynaście i Świętego Stanisława siedem. W tej edycji wsparcie otrzymało jedenastu beneficjentów. Dzięki miejskim dotacjom możliwe jest wykonanie prac, które podnoszą standard techniczny budynków i przywracają im dawny blask. System dotacji jest jednym z kluczowych przedsięwzięć rewitalizacji zapisanych w programie rewitalizacji miasta Kalisza. To realna pomoc finansowa, która pozwala właścicielom i użytkownikom wieczystych nieruchomości z obszaru rewitalizacji przeprowadzać remonty i modernizację. Wsparcie obejmuje między innymi odnowę elewacji, dachów czy części wspólnych budynków. Takie działania poprawiają nie tylko stan techniczny, ale także wygląd i atrakcyjność całego śródmieścia. A już wkrótce będzie można składać kolejne wnioski o dofinansowanie. Nabór potrwa od pierwszego do trzydziestego listopada. Informacji udziela Biuro Rewitalizacji przy ulicy Kościuszki jeden A.
W minioną sobotę Kalisz uczcił Dzień Polskiego Państwa Podziemnego. Uroczystości patriotyczne odbyły się w dwóch miejscach pamięci, na cmentarzu Tynieckim oraz w Lesie Skarszewskim.
Za nami obchody Dnia Polskiego Państwa Podziemnego. W minioną sobotę dwudziestego siódmego września w Kaliszu odbyły się uroczystości patriotyczne upamiętniających bohaterów walki o wolną Polskę. Delegacje złożyły kwiaty w Lesie Skarszewskim pod obeliskiem poświęconym pięćdziesięciu sześciu rozstrzelonym działaczom ruchu oporu. Następnie oddano hołd oficerom drugiej wojny światowej na cmentarzu Tynieckim, gdzie zapłonęły także znicze na grobie Alfreda Nowackiego, fabrykanta, konspiratora i jednego z liderów Kaliskiej Armii Krajowej. W obchodach wzięli udział przedstawiciele władz samorządowych i parlamentu, służb mundurowych, organizacji społecznych, a także kombatanci i młodzież z kaliskich szkół.
Państwo podziemne, stworzone z tajnych struktur podległych rządowi emigracyjnemu, stanowiło fenomen w skali europejskiej, a nawet zdaniem wielu ekspertów światowej. Jedna organizacja skupiła w sobie cały wysiłek społeczeństwa polskiego w walce o odzyskanie niepodległości. Dzisiaj, przy pomniku poświęconym rozstrzelanym pięćdziesięciu sześciu działaczom ruchu oporu w Skarszewie, a także tu, przy zbiorowej mogile ofiar drugiej wojny światowej oraz przy grobie Alfreda Nowackiego, Przypomnieć chcemy o tych, którzy w konspiracji dążyli do wyzwolenia ojczyzny. Podejmowali różnorodne działania z myślą o wolnej, niepodległej Polsce. Niech ich determinacja będzie dla nas wszystkich wzorem. Cześć ich pamięci!
Za nami dziesiąta edycja Targu na Plantach. Frekwencja była ogromna. Kaliszanie tłumnie odwiedzali stoiska, korzystając z bogatej oferty rękodzieła, naturalnych produktów i licznych warsztatów i atrakcji przygotowanych przez wystawców i miejskie instytucje.
W sobotni poranek planty miejskie po raz kolejny zamieniły się w tętniące życiem miejsce spotkań. Jubileuszowa dziesiąta edycja Targu na Plantach przyciągnęła prawdziwe tłumy.
Targ na Plantach to tak naprawdę świetna okazja do tego, by skorzystać z oferty wystawców z Kalisza, z regionu, ale także z mnóstwa tutaj ciekawych ofert instytucji, organizacji, które są z nami. Jest to między innymi Miejska Biblioteka Publiczna imienia Adama Asnyka, jest z nami także Sanepid, jest Młodzieżowa Rada Miasta Kalisza, która opowiada o swoich działaniach, jest Straż Miejska Kalisza, jest O R W Fala, gdzie można skorzystać z instruktażu udzielania pierwszej pomocy. Jest z nami dzisiaj także psia behawiorystka i właściciele czworonogów mogą skorzystać z jej porad. Ta oferta dziesiątego targu na Plantach jest bardzo, bardzo szeroka.
Sporo osób odwiedziło stoisko miasta, a czekało tam wiele atrakcji. Można było odebrać wejściówki na wieżę ratuszową, spróbować swoich sił w konkursach i porozmawiać z przedstawicielami urzędu. Obecna była także miejska rzecznik konsumentów, a pracownicy Wydziału Środowiska podpowiadali, jak uzyskać dofinansowanie na ekologiczne inwestycje. To właśnie tutaj uczestnicy Kaliskiego Szlaku Wiewiórek mogli zdobyć brakującą pieczątkę, a dla wytrwałych, którzy zebrali cały komplet, przygotowano specjalne upominki.
Widzisz, jaka ładna? I jak przejdziesz cały ten szlak, to będziesz miał osiem wiewiórek i możesz przyjść do nas do, po nagrodę.
Na około czterdziestu stoiskach można było znaleźć jesienne produkty, rękodzieło, rośliny, biżuterię, dekoracje, miody czy kiszonki.
Na targach jesteśmy od samego początku, także jak jest jubileusz, to my już też jesteśmy jubileuszowymi wystawcami. Wystawiamy produkty pszczele, które pozyskujemy w naszej pasiece i w naszej okolicy. Muszę przyznać, że planty się fajnie rozwijają. Jest fajna atmosfera, ciekawi wystawcy i dzisiaj na przykład nasze stoisko ma duże zainteresowanie i widzę, że sąsiedzi też nie narzekają na brak ruchu.
Kulinarne akcenty zapewnili uczniowie zespołu szkół gastronomiczno-hotelarskich, serwując gościom zupę dyniową i świeże rogaliki.
Super żywność zdrową i też jesienną, taką mieliśmy zupkę dyniową z naszego pysznego szkolnego przepisu. Mamy również pyszne rogaliki z powidłami śliwkowymi.
Tutaj się promujemy też jako nasza szkoła bytnarowców, czyli przepisy właśnie naszego szefa kuchni, również naszych uczniów, rodziców, jako nasza taka ogólna współpraca.
Planty po rewitalizacji sprzed kilku lat udowadniają, że są doskonałym miejscem do organizacji spotkań i wydarzeń. Mieszkańcy chętnie tu wracają, a frekwencja tylko potwierdza, że to przestrzeń, która żyje i przyciąga kaliszan.
To, co istotne przy targach, kiermaszach, właśnie w takich miejscach, to to, że jest pewna integracja. Proszę zwrócić uwagę, że oprócz tego, że możemy zakupić, to także możemy porozmawiać o tych produktach, o rękodziełach o, i to jest istotne. A ja byłem zawsze zwolennikiem właśnie tych małych sklepów i właśnie takich targów, gdzie, gdzie mamy te produkty, że możemy porozmawiać ich z twórcą, wytwórcą, ich, można powiedzieć, osobą, która, która tym żyje, kocha to, co robi. I to jest, i to jest fajne. Mieszkańcy przychodzą, kupują, no ale proszę zwrócić uwagę, ile, ile rozmów jest, szczególnie osób starszych, że można się spotkać, wyjść z, tego, z, z domu właśnie dzisiaj i, i spędzić na tych pięknych plantach czas.
Przepiękne są rękodzieła, piękne malarstwo na szkle, które nas, nam zaimponowało. Podobały nam się również rzeczy zrobione ze słomy. To także wymaga i wysiłku, pracy, i pomysłów. Doskonałe. Miałyśmy rozmowę z Urzędem Miejskim i zachęcone zostałyśmy do zwiedzania przede wszystkim ratusza.
Ja zachwycona jestem, że tak jest. I bardzo dobrze. I mówię, chwalę prezydenta za same planty, za całe miasto. Nie jest pięknie przejść? Abyśmy sobie tak szli. Bardzo mi się to podoba, że tak jest. I tak powinno być.
Akcja jest piękna, ludzi dużo. Nasze obrazy są z U T W wystawione, proszę też obejrzeć.
Podziwiam rękodzieło, podziwiam zaangażowanie wszystkich ludzi.
w to, co robią, w to, co tworzą.
Jubileuszowa dziesiąta edycja targu pokazała, że wydarzenie na stałe wpisało się w kalendarz miejskich imprez. Organizatorzy podkreślają, że zainteresowanie jest tak duże, iż z pewnością odbędą się kolejne edycje.
Zapraszamy w przyszłości również na nasz targ na Plantach i liczymy na to, że mieszkańcy są właśnie zadowoleni z takiej inicjatywy, która sprawia, że tutaj to miejsce tętni życiem i te zrewitalizowane planty są naprawdę pełne ciekawych, interesujących wydarzeń.
Sezon turystyczny w Kaliszu dobiegł końca. Z tej okazji przy Baszcie Dorotce zorganizowano wyjątkowe wydarzenie z pokazami rycerskimi, widowiskowym fire show, poczęstunkiem i atrakcjami dla najmłodszych.
A gdy emocje związane z targiem na plantach opadły, kaliszanie przenieśli się pod basztę Dorotkę, gdzie odbyło się zakończenie sezonu turystycznego. Na uczestników czekały pokazy rycerskie, przegląd średniowiecznego uzbrojenia i stroje wierne dawnym realiom. Wszystko przyciągało uwagę zarówno dzieci, jak i dorosłych. Nie brakowało też regionalnych smaków i wyrobów, które można było spróbować i kupić na miejscu. W ramach imprezy odbyły się również dwa występy taneczne. W klimacie historycznym zaprezentował się zespół Kalisia, a artystyczną współczesną odsłonę przygotowało Studium Animatorów Kultury. Zwieńczeniem sezonu turystycznego był jednak odbywający się po zmroku pokaz ognia. Nawiązujący w swojej formie do tradycji cyrkowych i złotych czasów kina niemego, zachwycił publiczność i zamknął sezon turystyczny z przytupem.
Warsztaty, taniec, joga, konsultacje ze specjalistą czy koncert to niektóre z propozycji przygotowanych w ramach Weekendu Seniora z Kulturą. Organizatorzy zapraszają nie tylko tych starszych kaliszan już w ten weekend czwartego i piątego października.
Już w ten weekend Kalisz wypełni się kulturą. Rozpoczyna się dwunasta edycja ogólnopolskiej akcji Weekend Seniora z Kulturą. Wydarzenia, które od lat otwiera drzwi instytucji artystycznych przed seniorami i zachęca do wspólnego spędzania czasu. To czas nie tylko dla osób starszych. Organizatorzy podkreślają, że to przestrzeń międzypokoleniowa, w której każdy znajdzie coś dla siebie. Od koncertów i warsztatów po wystawy, taniec i wspólne śpiewanie. W sobotę czwartego października kaliszanie będą mogli zwiedzać wystawę Katarzyny Wyszkowskiej w Wieży Ciśnień, a w Akceleratorze Kultury wziąć udział w warsztatach kreatywnych, zajęciach tanecznych i relaksacyjnej jodze. Wieczorem zaplanowano muzyczne karaoke.
Niedziela piątego października to między innymi warsztaty artystyczne, spotkania z poezją i jazzem oraz konsultacje w ramach planu na zdrowie. Zwieńczeniem weekendu będzie koncert zespołu folklorystycznego Kalina.
A weekend upłynie nie tylko pod znakiem wydarzeń kulturalnych, ale także sportowych emocji. W niedzielę wystartuje czterdziesty czwarty Międzynarodowy Bieg Uliczny Ptolemeusza. Organizatorzy zachęcają, by tego dnia dołączyć i wspierać zawodników głośnym dopingiem.
Już w tę niedzielę, piątego października, w Kaliszu odbędzie się czterdziesta czwarta edycja Biegu Ptolemeusza. To jedno z największych wydarzeń sportowych w mieście, które od lat przyciąga setki zawodników i tłumy kibiców. Organizatorzy zachęcają mieszkańców, by pojawili się tego dnia na trasie i wspierali biegaczy. Start i meta zlokalizowane będą przy Stadionie Miejskim przy ulicy Łódzkiej. Zawodnicy pokonają jedną pętlę ulicami Kalisza, ulicą Łódzką, Szlakiem Bursztynowym, Dworcową, Miast Partnerskich, Podmiejską, Górnośląską, Śródmiejską, Aleją Wolności, Bankową, Wałem Staromiejskim, następnie Częstochowską, wbiegną na Plac Bogusławskiego, kolejno Mostem Kamiennym przez Główny Rynek, Zamkową, Placem Jana Pawła drugiego, Placem Kilińskiego i ulicą Warszawską, by, by ponownie dotrzeć do stadionu. W związku z organizacją biegu trzeba liczyć się z utrudnieniami w ruchu i zakazem parkowania na wielu ulicach w centrum. Zakaz parkowania będzie obowiązywał w godzinach od dziesiątej do piętnastej, między innymi na Alei Wolności, ulicy Częstochowskiej, Wale Staromiejskim, Górnośląskiej czy Śródmiejskiej, od Rogatki do Złotej. Zamknięcie trasy biegu potrwa od godziny jedenastej trzydzieści do około czternastej. O dokładnym czasie otwarcia poszczególnych odcinków będzie decydować policja. Na czas biegu wprowadzone zostaną także zmiany organizacji ruchu, między innymi na ulicy Łódzkiej, Szlaku Bursztynowym, Dworcowej czy ulicy Częstochowskiej. Policja apeluje do kierowców o stosowanie się do poleceń funkcjonariuszy i zachowanie ostrożności.
I na dziś to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. By być na bieżąco z tym, co dzieje się w naszym mieście, warto śledzić facebookową stronę Kalisz Dopisz swoją historię. Ja już się z Państwem żegnam, dziękując za wspólny czas. Życzę udanego październikowego weekendu. Do zobaczenia.